Witajcie w pytaniach i odpowiedziach. Dzisiaj krótkie pytanie. Czy Bóg ma głos? Posłuchajcie odpowiedzi. Pytanie jest krótkie. Szczęść Boże. Jak to jest, że nikt nigdy Boga nie słyszał ani nie widział, a w Starym i Nowym Testamencie jest opisane, jak to Bóg przemawiał do ludzi jako głos z nieba? To czyj to był głos? Dziękuję za odpowiedź, Bóg zapłać. Jak mówimy o głosie Pana Boga, ja słyszałem głos Boga. Nie jestem wariatem. I znam wiele osób, które słyszą głos Boga i nie są wariatami. I człowiek duchowy, który słyszy głos Boga, to jest głos w sercu. Jak mówimy o tym, że Maryja usłyszała głos anioła i rozmawiała z aniołem, to nie jest to głos, który obok rodzice słyszeli w innym pokoju, tylko Maryja to słyszała w swoim sercu. I słyszy ten głos ten, komu Bóg daje taką łaskę. Czasami jest tak jak w Fatimie, mówi Maryja, i słyszy to trójka dzieci i nikt więcej. Głos Boży rozpoznajemy w sercu. Nie jest to głos, który możesz nagrać na dyktafon, albo możesz powiedzieć, że to jest bas albo baryton, tylko nawet rozpoznajemy, że to jest głos Boży nie po barwie, a po tym, co on powoduje w nas, jak rezonuje w moim sercu. Że na coś dobrego, co planuję, że odczuwam pokój w sercu, ja rozpoznaję, że to jest głos Boży, który do mnie mówi. A innym razem widzę w tym, że jest jakieś zbaczanie, że idę w złym kierunku i ten głos mnie do czegoś takiego prowadzi. Więc po owocach w sercu poznaję, czy to jest głos Boży, czy to nie jest głos Boży. Ale nie ma czegoś takiego, że Abraham słyszy, potomstwo twoje będzie jak piasek na ziemi, który widzisz. I teraz to jest głos, który usłyszał. On słysząc te słowa patrzy na piasek, Boże, tyle razy ten piasek widziałem. I co? I teraz nagle mam jakieś skojarzenia, że tyle dzieci będę miał? To jest głos Boży, czy nie? I takie myśli są zawsze, jak mówi Bóg. Czy to mi się zdawało, czy to jest od Boga? To jest coś normalnego, że są wątpliwości, bo również przy słuchaniu głosu Bożego zakłada się wiarę. I tutaj trzeba uwierzyć, że to jest od Boga. Także mówiąc głos w Starym i Nowym Testamencie, to nie znaczy, że to tak brzmi głos Boga. Wyjątkiem jest czas, kiedy Jezus chodził po ziemi, czyli od momentu Jego narodzenia do momentu wniebowstąpienia. Wtedy słyszeli apostołowie i nie tylko apostołowie, i rodzice Jezusa, i wszyscy po kolei słyszeli głos Boga. To jest ten wyjątek. Tutaj możemy powiedzieć, że mówi Bóg, ale to jest moment od narodzin, od płaczu Pana Jezusa, który wydał, do wniebowstąpienia. On w nas został z tym głosem, ale już nie z barwą. Czyli został, że mówi w naszym sercu. I ja słyszę głos Boży.
I znam mnóstwo ludzi, którzy go słyszą. To jest moja odpowiedź na to pytanie. Nie wiem, czy cię satysfakcjonuje, czy nie. Proszę o wasze komentarze. Powiedzcie też, co w tym temacie myślicie. Tymczasem kciuk w górę, subskrybujcie nasz kanał i do zobaczenia. A zachęcam Was, żebyście teraz pomodlili się teledyskiem Mocnych w Duchu, który tutaj macie. Z Panem Bogiem.